Cześć, witam Was w kolejnym dniu tworzenia naszego albumu. Dziś potrzebujemy te dwie kartki z kolekcji i z, będziemy sobie z tego papieru wycinać, tak jak poprzednio, dwa kwadraty jedenaście i pół na jedenaście i pół, tylko mam tutaj taką małą uwagę i prośbę, że jeden kwadracik wytniemy z tego, chyba że nam się tutaj zmieści jeszcze jeden. I tutaj będziemy potrzebować taki jeden długi pasek, ale zaraz Wam o tym wszystkim po kolei powiem. Dobra, najpierw wytnijmy kwadracik jedenaście i pół na jedenaście i pół. Wycinamy jedenaście i pół na jedenaście i pół i to, co nam zostanie, to to sobie odkładamy na bok, bo będzie nam to potrzebne. I zobaczymy, czy uda nam się tutaj dwa te kwadraciki wyciąć z jednego. Byłoby fajnie. Chyba że chcecie po prostu zostawić sobie jeden mamy, chyba że chcecie zostawić kawałek po prostu tego budynku. On tak minimalnie będzie nam w papierze wystawał, ale myślę, że fajnie to nawet wygląda. Także zostawimy go. Czyli dwa kwadraty jedenaście i pół na jedenaście i pół. I teraz tak, potrzebujemy ten długi kawałek, który odcięliśmy. Już Wam powiem, jego trzeba troszkę skrócić, chociaż możecie zostawić taki jak jest, ale ja go troszeczkę przytnę minimalnie, żeby miał osiem i pół centymetra. O, troszkę go docięłam. I teraz będziemy go bigować, żeby zrobiła nam się taka, takie otwierane klapki, taka mm, fajna, fajna składanka, żebyśmy tam sobie mogli jakieś sekrety wpisywać i zawiążemy to sznureczkiem. I tutaj będziemy bigować na osiem centymetrów.
Starajcie się w miarę, w miarę równo. osiem mam jeden. Teraz kolejny na osiem. Mam nadzieję, że w miarę równo to wyjdzie. Ale zobaczymy, najwyżej lekko będziemy przesuwać papier. Dobrze, i jeszcze raz na osiem. O, i zobaczcie, nie wiem, czy widać, ale tak, bigowanie mam raz. Tutaj, nie wiem, pod światło dwa i trzy. Ten, ten kawałeczek jeden będzie troszkę krótszy od poprzedniego. I zobaczcie, albo sobie wykorzystacie ten fragment, albo ten z drugiej strony, który Wam będzie bardziej odpowiadał. I teraz składamy taką harmonijeczkę. O, zobaczcie. I w ten sposób. O, zobaczcie. I mamy otwierane. Troszkę mi się tutaj skrzywiło, ale sobie docisnę zaraz, żeby fajnie wyprostować. O, zobaczcie. I, i teraz to będziemy doklejać do jednej właśnie z kart. Teraz od Was zależy, czy będziecie sobie chcieli w ten sposób dokleić, żeby tak się otwierało w albumie, czy w ten sposób. To już y, wszystko y, zależy od Was. Chociaż jak ja tutaj wyszedł mi ten napis, to myślę, że lepiej jak się to będzie otwierało w tą stronę. Y, dobrze. Y, I y, tutaj y, teraz jeszcze y, pod, pod, y, pod tą kartę będziemy potrzebować na pewno z jakichś resztek. Wybierzcie sobie coś, coś takiego troszkę ciemniejszego, może coś z nutkami została Wam jakaś resztka. O, żebyśmy sobie taki fragment dokleili tutaj. I tu dokleimy to w wymiarze, myślę, że jedenaście centymetrów na jedenaście będzie fajnie. O, akurat tu miałam tak docięte jedenaście. O, zobaczcie. Z taką rameczką tutaj.
O, i na to damy ten nasz składaczek. Dobrze, to to odkładamy. Za chwilę się tym zajmiemy. A teraz y, zrobimy sobie tutaj kieszonkę do tej drugiej karty. I tutaj y, zrobimy kieszonkę. Zobaczcie, jak została nam ta resztka y, z tym budynkiem. Możemy wykorzystać właśnie tą resztkę. Y, tylko musicie ją sobie dociąć z jednej strony, tak żeby miała jedenaście centymetrów. O, zobaczcie, nawet tego budynku nie będzie tak widać, bo tutaj nam przysłoni właśnie ta karta. O, tak zostawiamy. Czyli jeszcze Wam powiem, jak to wygląda. To jest siedem i pół na jedenaście. siedem i pół na jedenaście. I teraz jeszcze do tego będziemy potrzebować y, jakąś resztkę papieru. Ja też poszukam tutaj u siebie coś, co mi zostało. Coś takiego niedużego. Tutaj z gniazdkiem to nie. To za małe. O, jest jakiś fragment mi został. O, też z nutkami będzie pasowało do tamtego tła. I tutaj robimy sobie też taką małą kieszonkę i docinamy ją na jedenaście centymetrów i tutaj na trzy. trzy na jedenaście. O, zobaczcie. To będą, to będzie w naszej kolejnej karcie. I teraz zajmiemy się przyklejaniem. I teraz tak, zajmiemy się tą kartą. Oczywiście postarzymy sobie nożyczkami lekko karty. I tą sobie dokleimy tutaj, tylko dokleimy ją tutaj z trzech stron, a z góry zostawimy niedoklejoną, żebyśmy mogli sobie tutaj coś wrzucać. Zaraz muszę sobie klej odetkać, bo coś mi się tutaj przytkało, ale już jest ok. Dobrze, to doklejamy. Robimy sobie kieszonkę.
Przyklejamy. I teraz tak, tutaj, żeby nam się to tak cały czas nie, nie rozkładało w albumie i nie przeszkadzało, dokleimy sobie tutaj pod spodem sznureczek. Yy, najlepiej wziąć więcej tego sznurka, bo w razie co to możemy go sobie odciąć, żeby nam nie zawadzało. I teraz tak, ta mniejsza klapka zostaje na wierzchu, ta mniejsza część. Odwracamy, odwracamy i tu sobie przez środeczek smaruję klejem i doklejam sznurek. O, zobaczcie, w ten sposób doklejam sznurek i on tu z przodu będzie nam fajnie trzymał te klapki, żeby nam się nie rozchodziły w albumie. I teraz tak, nie, mus-, nie musicie tutaj jeszcze zabezpieczać dodatkowo papierem, bo myślę, że się nie wysunie. Więc od razu jak już macie to, to przyklejacie do tej większej karty. W miarę na środku. O, i tu sobie możemy to związać, żeby nam nie przeszkadzało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, zobaczcie. I tutaj mm, gdzieś mi zaginął jakiś element, który sobie przyszykowałam tutaj i nigdzie go nie widzę. No trudno, może się znajdzie za chwilkę. I teraz tak, do tego dotniemy sobie tag, który tam Wam się podoba. Ja wytnę tutaj ten z ptaszkiem i gniazdkiem.
Fajnie, że odnalazły się moje nożyczki. A w końcu mogę ciąć tak jak należy. O, dobra, super. Dziurkujemy. I tutaj ten tag wrzucimy sobie tutaj. O, w ten sposób. Będzie nam wystawał tutaj z tej kieszonki. Dobra, teraz zajmiemy się drugą kartą. I tą kartę, tą, na tą kartę przykleimy najpierw tą większą zakładkę, a później tą, tą mniejszą, tylko tak. Tutaj chciałabym, żebyście sobie wycięli dziurkaczem okrągłym. O. I w tej mniejszej też. Tylko tak już mniej, nie bardzo głęboko, żeby... O, wystarczy. I doklejamy sobie tak w ten sposób te kieszonki. Najpierw tą większą, a na wierzch tą mniejszą. I tutaj do tych kieszonek wytnę sobie ten tag z zegarami. Oczywiście przedziurkuję. Zobaczę tu albo tu. Mhm. I jeszcze chciałabym wyciąć mniejszy tag, tylko muszę odnaleźć w tym bałaganie. O, tutaj są te mniejsze tagi. Myślę, że wytnę dwa.
Takie malutkie. Nie będę ich tutaj dziurkaczem przedziurawiać, tylko zostawię właśnie o takie włożone tutaj do, do tej kieszonki. I właśnie tak, zgubiłam ten element, który potrzebowałam. Hmm. I teraz go już pewnie nie znajdę. Ale może sobie coś innego damy tutaj do ozdoby. I tak, myślę, że fajnie tutaj by nam... Tutaj miałam właśnie wycięty taki duży zegar i z któregoś elementu i chyba z taga tego dużego nawet i niestety gdzieś mi się zapodział. Ale to nic. Dodam, dodam tutaj ten mniejszy zegar. O, tutaj w ten sposób pod, pod naszym sznureczkiem. Dodamy go tutaj w ten sposób. Dobrze, i teraz jak y, mamy już y, te karty w miarę gotowe, tutaj y, jeszcze sobie postarzę, w miarę gotowe. Tutaj jeszcze dodamy sobie mm, też z jakiejś resztki, która nam gdzieś tutaj została, jakiś kawałek, tylko jak macie jakiś taki ciemniejszy, to fajnie by to wyglądało z czymś ciemniejszym, bo tutaj mamy dość takie jasne te kolory. A tutaj mi coś się jeszcze z nutkami znalazło. O, dobra, ten mam akurat tak jakoś docięty, więc zobaczę na ile jest. dziewięć i pół na dziewięć i jego tu sobie wrzucę. O, zobaczcie.
O, w ten sposób będzie taki wyciągany na zapiski albo na, na jakieś zdjęcie i tutaj pod spód dam tak. O, zobaczcie. W ten sposób. I jak macie jeszcze jakiś mały element, ja znalazłam jeszcze coś takiego wielkości osiem na pięć i pół, więc też można sobie o tutaj pod spód włożyć taki element. Zobaczcie, będzie tak pełni w naszym albumie. A może jeszcze pokuszę się o jeden zegar i nakleję go tutaj. Już będą takie dwie strony z zegarami. I dam ten zegar tutaj. O, zobaczcie, w ten sposób. I myślę, że dokleję sobie jeszcze dwie półperełki. Jeżeli oczywiście chcecie, to przełóżcie sobie tutaj sznureczki do tych tagów. Zobaczcie, i mamy dwie kolejne karty do naszego albumu. Wkleimy je sobie teraz. Najpierw tą pierwszą. Nasz album robi się już pełniejszy. I wklejamy. Patrzcie tylko, żeby sobie jakiegoś sznurka nie podkleić pod spód, żeby nam przypadkiem się tutaj nie wkomponował w tą kartę. Dobrze. Mamy pierwszą i jeszcze tą drugą wkleimy tutaj.
I wkleimy tą drugą tutaj. Też musicie uważać na sznureczek, żeby go nie podkleić pod spód. O, zobaczcie, jak kleję. Hm, odwrotnie. Dobrze, że jeszcze nie przycisnęłam. Yy. O, jest. I mamy nasze dwie kolejne karty. Możecie też sobie je jeszcze tutaj ozdobić, dodać jakieś piórka z tej kolekcji, czy dodać więcej tagów, czy jakichś elementów, które Wam będą wystawać. I mamy już nasze karty w albumiku. Robi się tak dość grubo. I jeszcze zostały nam trzy filmiki, na których skończymy właśnie ozdabiać wszystkie karty. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce, być może już jutro. Pa!